Dawno nas tutaj nie było, ale cały czas działamy i oczywiście zapraszamy. A w dzisiejszym odcinku zaprezentujemy Forda S-Maxa z firmy Auto Expo dla pana Jakuba z Łodzi. Auto Expo. Dziwna firma z dziwnymi zasadami. Bo to, że nie można wykonać jazdy próbnej, to jeszcze można wybaczyć, choć wielu naszym rodakom i to nie mieści się w głowie. Ale reszta tych chorych zasad? Zresztą sami zobaczcie i posłuchajcie. Zacznijmy od tego, że ogłoszenia tej firmy dość często się u nas przewijają, bo aut naprawdę mają dużo, oferta jest bogata, cenowo też czasem mocno atrakcyjnie, więc auta wpadają klientom w oko. Tak jak na przykład panu Mateuszowi, który patrzył sobie na ich stronie BMW 440i rocznik 2019 za prawie 45 tysięcy euro. Tu akurat cena wysoka, ale dobry przebieg, bo tylko 22,5 tysiąca kilometrów. Co z tego jednak, jeśli nie można wykonać jazdy próbnej, a dokładnie to można pojeździć tylko po placu, jak się ma troszeczkę szczęścia, czyli po alejkach między innymi autami, z prędkością kosiarki do trawy co najwyżej. Mało tego, nie można go nawet odpalić, bo auto jest na ekspozycji, w hali obok recepcji, w reprezentacyjnym miejscu firmy. A może chciałbyś wyjechać na słońce, żeby sprawdzić lakier? Zapomnij. Jazda próbna to ogólnie ciekawy temat w Niemczech, niezły dziwoląg. Dla Polaków zupełnie niezrozumiały, dlatego poświęcimy temu osobno jeden z kolejnych odcinków naszych produkcji. Zanim kupisz auto, sprawdź je tak jak my w AutoDNA. www.autodna.pl. AutoDNA oferuje możliwość sprawdzenia historii pojazdu po numerze VIN. Z AutoDNA sprawdzić można m.in. historię wypadkową pojazdu, przeglądy, odczyty drogomierzy, przeznaczenie pojazdu, zweryfikować bazy skradzionych pojazdów czy odnaleźć archiwalne zdjęcia. Stare przysłowie mówi, że Polak jest mądry po szkodzie, a ty bądź mądrzejszy od niego po szkodzie, którą odnajdzie dla ciebie AutoDNA. Dziwoląg numer 2, charakterystyczny akurat dla Auto Expo, to przerost zatrudnienia. Istnieje tu dziwny podział zadań. Jest na przykład recepcja, która przyjmuje telefony, ale głównie po to, żeby powiedzieć dzwoniącemu, że wszyscy sprzedawcy są zajęci, albo po prostu nie odbierają telefonów, więc trzeba dzwonić po kilka razy. A jak się już dodzwonisz i masz pecha, to i tak nie połączysz się ze sprzedawcą, bo akurat jest zajęty, ma spotkanie z innym klientem, jest na przerwie lub cokolwiek innego. Nam na przykład za pierwszym przyjazdem nie udało się obejrzeć Forda. Mimo uzgodnień telefonicznych. Na miejscu okazało się, że auta nie można obejrzeć, bo, nie uwierzycie, bo jest zarezerwowane przez naszego klienta, czyli pana Jakuba. Tak, dobrze słyszycie. Nasz klient zarezerwował auto, my je chcieliśmy w jego imieniu obejrzeć, a oni nam nie pozwolili, bo klient nałożył na to auto rezerwację. Pani w recepcji była bezradna, sprzedawca zajęty, więc nie przyjdzie, a kobieta mówi, że rezerwacja wygasa z końcem dnia, więc można jutro zadzwonić i ponownie auto zarezerwować. Ale dziś już nic nie załatwimy. Nazwać to szaleństwem to po prostu nic nie powiedzieć.
Auto udało nam się ostatecznie obejrzeć za drugim podejściem, oczywiście bez jazdy próbnej. Sprzedawczyni, z którą się umówiliśmy, była zdumiona, że chcemy oglądać auto aż przez godzinę, a zwykle potrzebujemy dużo więcej czasu, ale nie chcieliśmy jej straszyć. Powiedziała, że może nam dać maks 45 minut, bo potem ma kolejne spotkanie, w ogóle nie ma co tu sprawdzać, bo Ford jest w bardzo dobrym stanie. Zabrała klucze i poszła do siebie. Pan Jakub ostatecznie zdecydował się na zakup. Zlecił dalsze procedowanie transakcji, negocjacje cenowe, ustalenie warunków sprzedaży. Zaoferował, że za auto może zapłacić 26 tysięcy euro, przy cenie z ogłoszenia 26 990 euro, czyli o około 1000 euro mniej. Sprzedawczyni w ogóle nie chciała rozmawiać o obniżeniu ceny. Uzasadnienie? U nich cen się nie negocjuje. I wtedy stało się coś dziwnego, bo cena z ogłoszenia sama z siebie uległa zmniejszeniu do kwoty 26 090 euro. Sprzedawczyni też nic o tym nie wiedziała, ale nie sprawiała wrażenia zaskoczonej. Po prostu wyszło na to, że ktoś z kierownictwa firmy nad głową naszej sprzedawczyni po prostu obniżył cenę w ofercie. I w ogóle nie miało to związku z naszymi negocjacjami. Powstaje pytanie, po co jest więc sprzedawca? Czy tylko od podania kluczyków? Skoro nie można z nim nawet porozmawiać o cenie, a decyzje zapadają gdzie indziej? Kolejna sprawa. Odbiór auta. Gdy pan Jakub już przebrnął przez całą procedurę, zapłacił za auto, przyszedł dzień odbioru Forda. To również zostało nam zlecone, pana Jakuba nie było z nami, więc umówiliśmy się ze sprzedawczynią, że przyjeżdżamy dnia tego i tego, o tej i o tej godzinie. Przyjeżdżamy na miejsce w umówionym terminie i idziemy do sprzedawczyni. Ale nie, nie. Ona już zakończyła swoją rolę. Mamy się ustawić w kolejce, cudzysłów, odbiór auta, no, czyli tak zwanej wydawce. Tam dostajemy dokumenty auta, faktury za samochód i z tym możemy teraz jechać załatwić tablicę. A jak je załatwimy, to mamy wrócić po klucze do samochodu, no i oczywiście po sam samochód. Gdy wracamy po jakimś czasie, znów stajemy w kolejce do tego samego okienka, ktoś kseruje dokumenty, dostajemy kluczyki, no ale gdzie auto? No właśnie. Teraz z tymi dokumentami to już możemy stanąć do jeszcze innej kolejki, do jeszcze innego pomieszczenia, gdzie jest dział wydawania aut, ten prawdziwy już. Tam człowiek jest mocno zdziwiony. Ford? No jaki Ford? Dzisiaj? Ja nic nie wiem o żadnym Fordzie. U nas trzeba się wcześniej umawiać. Noż kur mać, chciałoby się wrzasnąć. Z kim się umawiać? Nie wystarczy się umówić ze sprzedawcą? Ten człowiek bierze od nas kluczyki i wchodzi w to morze aut. Klika w kluczyki i nasłuchujemy. Może się Ford odezwie. Spoko. Jest. Pracownik przeprasza, że kolega mu nie przekazał, że Ford jest dziś do wydania. A uwaga! W tym dziale pracuje tylko dwóch pracowników. I jeden drugiemu nie przekazał informacji, a siedzą naprzeciwko siebie. Mają do siebie tylko przez biurko. Oddaje nam kluczyki i można jechać. Uśmiecha się na pożegnanie. Ale zaraz, zaraz, w kołach nie ma powietrza. Gdy zwracamy mu na to uwagę, stwierdza, że się nie znamy, bo to nowoczesne auto i gdyby nie było powietrza, to samochód by to zakomunikował. Sami popatrzcie.
Ostatecznie poszedł po kompresor, potem po drugi, bo pierwszy przestał działać, napompował koła i szczęśliwie odjechaliśmy. Dziwolog numer 3. Wspomniany już brak możliwości negocjacji ceny. I temu też poświęcimy któryś z kolejnych odcinków. Omówimy to na konkretnych przykładach z naszej działalności. Tymczasem pan Jakub od lipca cieszy się nowym nabytkiem. Jeszcze po drodze w Niemczech Ford napędził nam trochę strachu, bo wyskoczył błąd ładowania akumulatora, a zostało z 250-300 km drogi. Ale jak nagle się błąd wyświetlił, tak szybko zniknął i już więcej się nie pojawił. Z kronikarskiego obowiązku podsumujmy jeszcze tylko. Ford S-Max, 2019 rok, 2-litrowy diesel z automatyczną skrzynią biegów, 240 koni mechanicznych, 82 tysiące km plus 127 i cena 26 090 euro. Sobota, dzień odbioru auta. Pan Jakub dał już sygnał, że jest w pobliskim McDonald'sie. Czekamy, zaraz pewnie podjedzie.